Ola Rogowska razem z nami, dzień dobry, bo gorąco jest, Olu.
Dzień dobry. Aj, bardzo gorąco, ale zaczynamy sobie od takiego poruszającego newsa. Ostatnio, Krzysiu, jak się widzieliśmy, to mówiłeś, że ty lubisz te pozytywne, ale faktycznie my musimy mówić o wszystkim, a dla mnie z perspektywy bycia kobietą to jest bardzo ważna informacja i temat, o którym teraz porozmawiamy.
Mhm.
Ewa Chodakowska od lat jest atakowana, że nie zdecydowała się na bycie mamą. Dla mnie to jest totalny absurd, bo to jest każdego indywidualna sprawa. Ale Ewa naprawdę dostawała mnóstwo hejterskich komentarzy i ona do tej pory raczej nie wypowiadała się za dużo w tym temacie, ale w końcu nie wytrzymała. To dlatego, że powiedziano jej, że zarzuca innym mamom lenistwo, a przecież to ona jest bezdzietna z lenistwa. To są bardzo bolesne słowa, ale ona też pozwoliła sobie na takie intymne nagranie, którym podzieliła się na swoich social mediach i powiedziała, dlaczego między innymi nie zdecydowała się na bycie mamą. Zobaczmy fragment tego filmiku.
Tak, przyznaję. Nie dorastam matką do pięt. Myślę, że jestem gotowa na tę rozmowę. Nie muszę nakładać na siebie i na swoje wybory żadnego filtra i chcę być z tobą transparentna, bo ta szczerość daje mi poczucie wolności. Jako dziecko usłyszałam historię mojej mamy. Moja mama przeszła śmierć kliniczną podczas pierwszej ciąży. Tę ciążę straciła, a jej serce przestało bić na 4,5 minuty. Moja mama bardzo długo dochodziła do siebie. W dzieciństwie nigdy nie bawiłam się lalkami. Nigdy nie bawiłam się w domu. Nigdy nie bawiłam się w bycie mamą. A kiedy dorastałam, bardzo uważnie obserwowałam mamę. Widziałam, jak spełnia marzenia nas wszystkich, tylko nie swoje.
Mhm.
Bardzo mocne wyznanie, takie mocno szczere i poruszające.
To prawda, ono trwa jeszcze dłużej. Nie puściliśmy tutaj całego filmu, ale zachęcamy, żeby wejść na social media Ewy.
Mhm.
Ewa tam też powiedziała, że ona nie była gotowa na takie poświęcenie, że wydawało jej się, że nigdy nie będzie wystarczającą mamą. I myślę sobie, że to bardzo odważne słowa są, ale też bardzo ważne, bo cały czas panuje takie przekonanie, tak idealizujemy wszystko i myślimy sobie, że wiecie, że każdy musi być mamą, każdy musi być ojcem, najlepiej to w ogóle gromadka dzieci, szczęśliwa rodzina i tak dalej. To są każdego indywidualne decyzje. I zarówno kiedy kobiety nie mogą, ale się starają, to jest bardzo trudne, ale też trudnym w naszym społeczeństwie jest być osobą, która właśnie na to macierzyństwo się nie decyduje, bo jak widać dotykają opinie, które tak naprawdę nie powinno ich być, prawda? Powiedz, Krzysiu, coś, bo...
Wiesz co, to nie w 100% się z tobą zgadzam, to znaczy trzeba reklamować rodzicielstwo. Rodzicielstwo jest cudowne, ale nigdy w życiu nie można nikogo rozliczać z tego, że dzieci nie ma.
Oczywiście. Tak.
Czasem jest to wybór, a czasem za taką sprawą stoją bardzo trudne historie, bardzo indywidualne, więc naprawdę jak najdalej od rozliczania kogokolwiek z tego, że Nie decyduje się albo z jakiegoś powodu nie posiada dzieci.
Tak, a już na pewno ostatnią rzeczą, jaką można powiedzieć o Ewie, że jest leniwa, bo przecież to ona motywuje wszystkie Polki.
To jest siostrzenica Ewy zresztą, tak?
Tak, siostrzenica, ona jest też świetną ciocią i wielokrotnie pokazywała, jaką ma wyjątkową więź z dziećmi swojego rodzeństwa.
Tak.
Także Ewa, wysyłamy ci dużo miłości, takiej miłości i wsparcia słów. Dużo też się posypało w komentarzach, więc od nas też to wsparcie, bo uwielbiamy i kochamy.
Olu, a teraz o innej Ewie, która z kolei jest mamą, ale nie o jej macierzyństwie, ale o jej duszy artystycznej będziesz opowiadać.
Tak jest, imię to samo, ale historia zupełnie inna. Słuchajcie, miałam zacząć od innego momentu tą historię, ale tyle się wydarzyło przez ostatnie godziny, że zaczniemy od tego najnowszego breaking newsa od końca, dokładnie tak.
Od końca.
Ewa Farna zaśpiewała razem z Duą Lipą na jednej scenie. My zaraz zobaczymy sobie fragment tego wykonu, jeżeli możemy poprosić. W Pradze odbył się koncert. O, zobaczmy, posłuchajcie.
Co to jest za hit? Niesamowita historia.
Prawda? I to zadziała się właśnie historia na naszych oczach.
No.
Jeżeli ktoś z Państwa nie wie, to Dua Lipa przyjechała do Czech. Ona teraz jest aktualnie w trasie koncertowej. No i postanowiła sobie, że odwiedzając różne kraje, będzie wykonywać lokalne utwory. Jakiejś gwiazdy, która stamtąd pochodzi.
No Metallica, rozmawialiśmy o tym, często tak robi, tak.
Tak, od wielu lat robi to Metallica. Ostatnio jak grali w Polsce, to basista Metalliki zaśpiewał ulubioną piosenkę Damiana zresztą, Wehikuł czasu Dżemu.
O proszę, no to jest teraz bardziej popularne.
Jam, tak.
<laughs> O, naprawdę?
Nie, on po prostu nienawidzi tej piosenki. Tak.
O, a ja uwielbiam.
Ja mam jakiś problem z tym kawałkiem, ale dobra, nie o tym.
Na szczęście tyle muzyki jest, że każdy może mieć, słuchajcie, swój gust i swoich faworytów. W każdym razie rzeczywiście to jest jakiś taki trend, no bo wokaliści chcą być jak najbliżej swoich fanów. No i Dua Lipa we wtorek zaśpiewała piosenkę Ewy Farny. Ona była wtedy na publiczności. Zaraz też zobaczymy jej reakcję. No po prostu totalne wzruszenie, totalne zaskoczenie.
No wiesz, jesteś sobie na koncercie swojej ulubionej gwiazdy, jesteś oczywiście sama wokalistką, ale nagle ta gwiazda światowej sławy śpiewa twoją piosenkę.
Tak. No kurczę, Dua Lipa, to wiesz, to jest <laughs> naprawdę wielki kaliber, nie ma lipy.
No nie ma lipy.
Tutaj też podkreślić trzeba, że Ewa przecież robi karierę zarówno w Polsce, jak i w Czechach, no bo ona ma czeskie korzenie i rzeczywiście rozwija swój muzyczny talent.
No to jest piosenka na ostrzu, Dokładnie tak samo znana po polsku, jak i po czesku, tylko że właśnie w Czechach w języku czeskim.
Tak jest, tak jest. No i właśnie tutaj widzimy reakcję Ewy, kiedy Dua Lipa wykonała jej utwór. One potem spotkały się na backstage'u i gwiazda brytyjska zaproponowała, czy może zaśpiewają razem. No i to się stało. No i myślę sobie, że to absolutnie tak wyjątkowe jest.
Następnego dnia.
Jeszcze Sarsa to skomentowała, była bardzo wzruszona, bo ona współtworzyła ten utwór lata temu, więc tak naprawdę to jest takie wyróżnienie i dla Ewy Farny, no ale też dla Sarsy, no bo miała w tym jakiś swój skromny, czy nawet nieskromny udział.
Ola, skserowaliśmy sobie z Damianem twoją ściągę i widzimy, że teraz znowu będzie o polskiej gwieździe, ale nie w Polsce, a w Hiszpanii.
Tak, ale zanim się przeniesiemy do ciepłego kraju, to powiedzcie mi, gdzie wy kupilibyście mieszkanie, jakbyście mogli gdzieś właśnie za granicą. W jakim kraju?
No Włochy.
W Rzymie. Mhm.
Okej.
Ja bym kupił w Rzymie.
Ja też włoski temperament mam i Włochy kocham, ale mieszkaniem w Hiszpanii też bym nie pogardziła.
To się nie wydarzy, ale kupiłbym w Rzymie. <laughs>
<laughs> Dlaczego pytam? Ponieważ no teraz coraz bardziej Hiszpania zyskuje na popularności, coraz rzeczywiście więcej gwiazd i nie tylko gwiazd decyduje się na zakup mieszkania tam, między innymi Margaret. To mieszkanie już raz na jakiś czas pokazywaliśmy. Margaret też dzieliła się kadrami na swoich social mediach, ale teraz pokazała, jak wyglądało przed. O, możemy troszeczkę zwolnić.
Może Kasia Jaroszyńska temu nie była, zobacz.
A jak wygląda po?
Bo to bardzo podobna przemiana, jaką też przeszła nasza kawiarenka, nasz balkon, o którym mówiliśmy przed momentem.
Może niekoniecznie za 4 stówki, ale
Tak.
Ale myślę, że mogłaby się Kasi doradzić.
wygląda super.
Margaret powiedziała, że oni kupili ten dom, kiedy on był ruiną. On nawet się nazywa Casa del Rudera, tak go sobie nazwali. I to, co ją najbardziej urzekło, to widok, jaki widać z tego mieszkania, ale rzeczywiście był w dosyć opłakalnym stanie. I oni własnymi rękoma, jako że już nie mieli więcej środków, postanowili urządzić go, wyremontować i tutaj właśnie widzimy efekty. Zaraz jeszcze zobaczymy sypialnię. O, tutaj była taka kolorystyka, a ona razem ze swoim mężem KCZ-em wzięli sprawę w swoje ręce i tak właśnie urządzili sobie to swoje gniazdko. Co myślicie?
Fajnie.
Bardzo, bardzo,
Fajnie, prawda?
Bardzo.
bardzo fajnie. Prosto, jasno. Ja lubię takie klimaty.
Tak, Margaret powiedziała, że jak robisz coś własnymi rękoma, to inaczej w sercu siedzi.
To prawda.
I coś w tym musi być, tak.
To Hiszpania.
Na przykład ja mam tak z jajecznicą.
<laughs>
<laughs> Najbardziej mi smakuje moja.
A to ja musisz kiedyś, słuchaj, zrobić tutaj w Dzień Dobry TVN, bo chętnie skosztuję, tak?
A robiłem już parokrotnie, z wielką przyjemnością pewnie.
A, no to następnym razem musimy się tak
No ale dzisiaj Grzesiek
Nie, no
umówić.
Zawierucha w kuchni, więc wiesz, nie wchodź między wódkę a zakąskę, Krzychu.
to więc dlatego w ogóle nie podchodzę tam. Dokładnie.
No właśnie. I na koniec też polski news, bo tak dzisiaj jakoś skupiliśmy się na naszym polskim show biznesowym podwórku. Znamy kolejnego uczestnika Afryki Expressa. Jest to, słyszeliście już?
No mów.
Iwan!
I delfin?
Nie Iwan i Delfin, ale Tomasz Iwan.
Były. <laughs> Ale będzie delfinem, syreną w zasadzie będzie tutaj jego partnerka Karolina Woźniak, która będzie mu towarzyszyć, modelka, influencerka, prowadzi swoją galerię sztuki, a Tomasz Iwan, no słuchajcie, były reprezentant,
Nie no
Nie no,
jeżeli chodzi o piłkę
tak.
Tomka Iwana nikomu nie trzeba chyba przedstawiać, absolutnie.
nożną. Tak, no ale gdyby ktoś może zapomniał o jego dokonaniach, a te były wielkie w świecie piłkarskim, no to na pewno będzie do tego nawiązywać, no bo nie sposób uciec od tego właśnie w programie Afryka Express, także kibicujemy, kolejna para, którą przyszło nam poznać i będziemy...
Ale wiecie co, mocny skład się na tę
Tak.
Prawda?
edycję szykuje, nie? Na Afrykę Express. To już...
No, myślę, że konkurencja będzie i to dosyć mocna, także nic, tylko robić sobie popcorn i oglądać, kiedy będzie emisja.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry, tvn.pl.